Places that we go. And I love the people that you know. And I love the way you can't say no too many long lines in a row. I love the powder on your nose.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale M M Motors Kolbuszowa. Witam wszystkich, panie i panowie. Dzisiaj mamy co? Dzisiaj nie będzie Piaggio, nie będzie M P trzy żadnego, czterysta, pięćset, trzysta pięćdziesiąt, trzy pięćset trzydzieści. Dzisiaj mamy wynalazek, tak jak żeście prosili, Peugeot Metropolis. Tu mam na podnośniku, co nie? I zrobimy dzisiaj taki odcinek ogólny, opisowy, pokazowy o Metropoli, o Metropoli, Metropolisie. Albo w skrócie mówiąc, o Metro. Więc tak się prezentuje ta nasza maszynka, co nie? Jest piękna. Tu tak. On ma już swoje lata, bo to jest rocznik dwa tysiące czternasty z przebiegiem czterdzieści osiem tysięcy. I co Wam mogę o Metropolisie powiedzieć? Więc tak, produkowane od dwa tysiące czternastego roku, bodajże chyba końcówki. Silnik czterosuwowy, dwa ssące, dwa wydechy. Euro pięć tak zwany już spełnia normy. Zawieszenie z tyłu na podwójnym amortyzatorze, z przodu wahacz, pojedynczy amortyzator na dwa koła. Nie ma hydrauliki w zawieszeniu, wszystko jest sterowane elektronicznie, jest pełna elektryka. Są silniki elektryczne, linki i tak dalej. Jak wygląda zawieszenie od środka, też Wam pokażę w tym odcinku. Nie na przykładzie tego, tego Metropolisa, a na drugim przykładzie, bo mamy tych Metropolisów chyba siedem. W tej chwili obecnie to Wam pokażę na przykładzie drugiego Metropolisa, który jest rozebrany, co tam się stało i co, co jest robione, co było robione, co jest robione. To tam nagrywa się to wszystko, ale jak będzie ukończony już finał, efekt końcowy będzie już osiągnięty, więc będzie cały odcinek zmontowany. Więc tak, tu mamy dwa tysiące czternasty rok. Maszyna piękna. Jednym się podoba, drugim już nie. Jedni to wolą, drudzy nie wolą, czy nie. Każdy ma swój wybór, każdy ma swoje upodobania. Co mogę o nim powiedzieć? trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych pojemności silnika, trzydzieści siedem i dwa koni mechanicznych, tarcze, hamulce jednotłoczkowe, tarcza dwieście milimetrów przód, dwieście sześćdziesiąt w tył bodajże, albo dwieście czterdzieści, nie chcę błąd wprowadzać, z tyłu nie pamiętam. Hamulec jest elektryczny, za, za pomocą, uruchamia się go za pomocą silnika elektrycznego, który zaciąga linkę.
Co jeszcze z takich ciekawostek? Nie posiada tradycyjnego kluczyka, tylko jest system bezkluczykowy. W nim tu jest wersja R S. Tak, to jest wersja R S, czyli czym się różni od zwykłego? Ma jakieś tam pierdoły, takie dodatki, cyk. Yy. Odpalanie z klamki, nie trzeba startera naciskać. Właśnie, tym się różni od innych, że nie trzeba startera. Obojętnie którym hamulcem się naciśnie, czy prawym hamulcem, czy lewym, czy od przednich kół, czy od tylnych. Ta wersja jest bez A B S-u i bez trakcji kontroli, bo mówię, to jest ta jedna z pierwszych wersji. Ona u nas była tylko na co była? Na wymianę tylko klocków hamulcowych, przód i klocki tył. I wymienialiśmy zacisk od hamulca ręcznego ze względu, że tam jakieś nieszczęście się stało klientowi, gdzieś najechał, coś tam wpadło, ugięło jarzmo i tak dalej, więc i go skrzywiło, nie prostowaliśmy, nie klepaliśmy tego, nie grzaliśmy, wymieniliśmy to na, przepraszam, na używany oczywiście, sprawny, używany i nowe klocki tył i od ręcznego też nowe klocki, przód, nowe klocki, tarcze zostały takie jak są, klient nie chce wymieniać, jego decyzja. Jeszcze tył to jeszcze będzie latał trzy sezony, przód to jeszcze ten sezon, może przyszły objedzie, co nie? Może, ale kazał zostawić jak jest, no to okej, jego decyzja, nic nie zrobimy, klient nasz pan. Tak jak mówię, system bezkluczykowy, tak wygląda stary pilot, stara wersja pilota. O, może tak zrobimy. Tak wygląda stary pilot, ten jest przeniszczony, bo mówię, ma swoje lata. A tak wygląda nowy pilot. Już do nowszych wersji. Ładniejszy jest. Stary, nowy. No. Mówię, bo mamy tych Metropolisów troszkę. No jest teraz naja-, jest najazd M P trzy znowu i jest najazd yy, Metro. Tak jak mówiłem, yy, zawieszenie jest yy, wahacz na każde koło z centralnym amortyzatorem na, na środku w poprzek, niepionowym, ale to Wam pokażę, jak to działa na przykładzie białego Metropolisa, którego specjalnie, specjalnie pod ten odcinek właśnie o, metro, o Peugeotach wprowadzimy go na podnośnik, bo on jest cały przód rozebrany, licznik i wszystko, bo tam taka usterka była. No tam za chwilę w drugiej części filmu, jak on będzie stał tutaj, to Wam opowiem. Tak jak mówię, no tyle, nie trzydzieści siedem i dwa konia mechanicznego. Bardzo cicho pracują, bo mają duże tłumiki, te silniki ciszej pracują jak M P trzy czterysta czy pięćset.
Yy, tak jak mówię, siedzenie elektrycznie otwierane, tak samo. Kufer z tyłu, wszystko elektryczne, hamulec ręczny. A, moment, żeby nie zgłupiał. Hamulec elektryczny też jest elektryczny. Zaświecił się, bo nie widzę. Tak, teraz na ręcznym stoi. Cichutko ten silniczek chodzi, że nawet tu go nie słychać teraz. No zaraz wam pokażę, jak deska wygląda, licznik, jakie jest ułożenie poszczególnych ikonek. No i tyle, więcej wam nie, nic nie opowiem o niej, bo nie wiem, czy nie dużo na ten temat. Nie będę czytał tego. To najważniejsze rzeczy wiecie, co nie, moc, opony standardowe, dwunastki, tak. Dwunastki Michelina tu mamy. No sto dwadzieścia na siedemdziesiąt razy dwanaście, czyli takie same jak w Piaggio M P trzy przód i tylnia sto czterdzieści na siedemdziesiąt czternaście, ta sama co w Piaggio M P trzy. Opony się nie różnią niczym, to nie, rozstaw kół tam się różni i to zawieszenie nie jest hydrauliczne, tylko jest linka i pełna elektryka. Ale tak jak mówię, pokażę wam to w drugiej części filmu i tam opowiem o kluczykach i tak dalej, o kilku rzeczach. Dobra, teraz go opuścimy i pokażę wam licznik, jak wygląda, co i jak, z czym się je. Dobra, pilota tu, kamera, a może jeszcze tak przód, od góry do dołu. To ujęcie nie jest dobre, ale wam powiem jeszcze jedną rzecz, jeszcze go na stojaku, na stojak założymy. Powiem wam, że te metropolisy są ładne, nie są tanie, ale za te pieniądze, bo jest szyba regulowana tutaj, można wyżej i niżej, teraz jest tego, to bym chciał, żeby była elektryczna, nie w ten sposób. Opuszczanie. No nie, nie pokazali się, to jest dealera G P. Nawet ma elektryczną szybę, a tu to już bym wolał, żeby była chyba na stałe, niż zatrzymywać się i no i tak dalej, i tak dalej. No, tu to nie błysnęli, naprawdę nie, no mogli zrobić silnik, coś tam, ale Burman ma sześćset pięćdziesiąt elektryczną szybę, a tu no, jak za tę kasę to nie są tanie, no są ciut tańsze bodajże jak M P trzy, albo droższe, już nie pamiętam. Raz to sprawdzałem, ale nie pamiętam. Dobra, pokazuję wam licznik jeszcze na tym, na tym Metropolisie, co nie. Tu obudowa silnika, przekładnik C V T. No tak, no zmęczony ten skuter już jest, no bo mówię, tu jest Bagażnik, tył elektryczny, siedzenie, dobra, pedał, hamulca tu, na środku. Tu jest więcej miejsca jak w M P trzy, lepiej się jeździ. Powiem wam, że mi się dobrze jeździ metropolisami, czy nie? Światła awaryjne i tu jest właśnie ręczny. To jest guzik od ręcznego. O, zaświeciła nam się klapa z tyłu. O, bo coś tam się przycina. Musimy do tej linki jeszcze zajrzeć. No bo ona jest tam krzywa. Dobra. Tu mamy starter, czytnik, kluczyk. Naciskamy, przekręcamy. Dobra, to mogłem odkręcić. Moment. Żeby nie przeszkadzało. Mam. Oj, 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 oj. No i poleciało wszystko. Dobra, jeszcze raz od nowa. Naciskamy, przekręcamy. No i mamy olej. Pomarańczowa kontrolka miga od zawieszenia, że jest z tego niezablokowany. Teraz jest zablokowany. Taki dźwięk wydaje. Lewe koło miga, tak lewe, że jest nieidealnie w poziomie i jest przeciągnięty. Tak tu świeci kontrolka od tylnej klapy. Teraz się zaświeci parking ręczny. O, i teraz zgasło, bo został nieodpalony, wy, wygasił się sam. Jeżeli jest na ręcznym, tak teraz, odpalimy go. Dodamy gazu. Nie pojedzie. Damy go z ręcznego. I już będzie jechał, rozblokuje się. Dobra, tyle hałasowania. Dobra, tę klapę musimy zamknąć, tam zobaczyć, co tam się jeszcze dzieje. No to ma uchwyt na telefon. Tak, tak, takie manetki wyglądają. Mówię, ten jest zmęczony, bo ma swoje lata. On tu jeździ. Nie jest garażowany. Na świeżym, po, na świeżym powietrzu stoi. O. No rysy ma, wiadomo. To nie jest już nowy. Mówię, ten jest dwa tysiące L E D, za chwilę zgaśnie, wszystko światła się wyłączy, gasną same po jakimś tam czasie. Kierunki. Tu są L E D. Nie no, linia jest ładna, ładna jest. No i przede wszystkim ciszej chodzi. Ciszej chodzi jak M P trzy, czterysta czy pięćset, bo naprawdę ciutko oni chodzą i się tak komfortowo nawet jeździ nimi. Dobra, założę to, bo Bo potem zapomnę, zginie albo coś i będzie, będzie lipa. No, światła się właśnie wyłączyły. Cyk. No dobra. No. To tyle w tym wejściu. W drugim wejściu już będzie drugi Metropolis stał tutaj i pokażę Wam zawieszenie, układ chłodzenia i wszystkie sterowniki, komputery, co on posiada, ile jest elektroniki nawalone w nim. I pod koniec filmu też rozwiązanie konkursu zaległego, który się ciągnie, ciągnie, ciągnie. Nie było czasu, nie ma czasu, nie ma czasu, bo pracy jest dużo, no ale sobie myślę, w tym odcinku trzeba to już załatwić. Koszulki będziemy wysyłać. Odnośnie komentarzy jeszcze. Nie odpisuję teraz zbyt często, czytam te komentarze, ale nie odpisuję. Czytam wieczorami, ale jest pracy tyle, no nie ma czasu, nie? Nie ma czasu. Przepraszam wszystkich, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tam Piaggio M P trzy, dzwońcie na komórkę, piszcie es em esy, to już prędzej, czy nie? Jak ja mam zaglądać na każdym razem na YouTube'a, czy tam powiadomienie przychodzi z YouTube'a, że ktoś komentarz dodał, czy coś napisał. No nie zawsze jest czas na to, no a teraz, tak jak mówię, tych mam chyba z siedem sztuk, a M P trzy to nawet, a M P trzy to nawet mi się nie chce liczyć, ile stoi znowu. To, to z widzów już był u mnie, bo już, niektórzy, już nie jeden widz tu był na miejscu, no to wie, o czym mówię. Jest, jest roboty, jest. Nie ma tak, że ktoś przyjedzie z marszu i będziemy robić od razu, że przyjedzie rano i po południu będziemy coś wykonywać przy, przy M P trzy czy coś, to nie. Wszystko jest na telefon, na umówienie się co do godziny praktycznie, co do dnia, plus minus tam. No wiecie, jak to jest. No jest co robić, naprawdę jest, a tym bardziej, że sezon ruszył, a jak na złość się psują teraz. Znaczy, dla mnie dobrze, dla, dla użytkowników gorzej, co nie? No ale mówię, <clears throat> obecnie jest siedem Metropolisów, tego, no sześć, bo ten za chwilę zjedzie pod, z podnośnika i dzisiaj o osiemnastej klient go odbiera. To już go nie będzie, no to mamy sześć Metropolisów, które mechanicznie są dobre, a tylko elektronika, elektryka jest uszkodzona w jednym. Zawieszenie zgubił, nie widzi zawieszenia po sterowaniu, ten biały, no to, to wam opowiem, o co tam się dzieje, jakie historie jeszcze z nim wyszły, co się dzieje i tego w drugim mamy na czujniki A B S-u. Klient przyprowadził i na czek do diagnostyki, które było niby wykonywane, a dalej komputery nic nie, nie wykazały. No, ktoś tam robił diagnostykę, ale nie wiem, czy oryginalnym oprogramowaniem do Peugeotów, T E P-em, czy, czy jakimś tam uniwersalem, co niby tylko kody szczytuje, że tam był czujnik uszkodzony A B S-u, czujniki zostały wymienione przez klienta na nowe, samoczynnie, sam wymieniał. No i dalej to nie działa. A B S jak świecił, T C S świeci i czek silnika się pojawił teraz. No ale będziemy to wszystko diagnozować, będziemy robić diagnostykę komputerową i będziemy działać z tym. Dobra, tyle w tym.
W tej części, w drugiej części biały Metropolis rozebrany, o, cały przód i wszystko, i tam będziemy sobie omawiać po kolei. Taki odcinek bardziej poglądowy na temat Peugeot Metropolisa czterysta. Dobra, cięcie robimy. No i dobra, witam e, widzowie w drugiej części. Metropolis stoi na zewnątrz, nie? Wprowadzałem go, zdemontowałem koła tylko, żebyście widzieli, jakie tu jest zawieszenie. Taki stan ogólny tego Metropolisa ładny jest. On przyjechał na elektronikę, na awarię. Klient go odbiera, odbiera go no w takim stanie jak jest, bo czachy, lampy, szyby, prowadnic, tego nie, ja nie posiadam. Przywiózł go tak już rozkręconego, czy nie koła ja przykręcę, bo mówię, ja, ja odkręciłem koła, żeby wam tu zobrazować, yy, jakie tu jest zawieszenie, bo nie każdy wie. Nie jest takie samo jak w M P trzy, jest absolutnie całkiem inne zawieszenie. Jest, wie, jest wahaczowe z jednym amortyzatorem w poprzek, jak widzicie. Yy, tutaj jest yy, zacisk na li-, yy, sterowany linką też, za pomocą linki zaciskany, czy nie, klocek wewnętrzny z dwóch stron, okładzina, klocek zewnętrzny, drugi klocek zewnętrzny. Tu jest tak zwane półkole, w Fiacie M P trzy jest e, półksiężyc i dwa klocki zaciskowe, z, który, z którego tylko jeden pracuje, a tu wszystkie pracują. Ten najwięcej opór stawia, jest ok. Co nie jest półkole, znaczy no półkole, tak jak widzicie tu. Naciśniemy, jest tamta strona jest do połowy i analogicznie jest z drugiej strony, czy nie? I analogicznie z tej strony. O, tu nacisnąć. O, w ten sposób to działa. To, to urządzenie jest odpowiedzialne za, za całe blokowanie tego wszystkiego. Wahacz, oś centralna, amortyzator jeden, poprzeczny, poziomy, poprzeczny, zwrotnica na przegubie montowana, u góry łożyskowana, tak samo jest drugie, analogicznie jest prawa, lewa strona, co nie, to jest wersja bez A B S-u. Zresztą w miarę młody jest, ale bez A B S-u. I teraz tak. Silnik elektryczny, tu jest jeden, ten służy do hamulca ręcznego. Guzikiem go przełączamy, cyk, on tu ma linkę, zaciąga linkę na tylnie koło, na ręczny. I tak samo tu jest li-, klocki, zacisk, linka, silnik elektryczny jest tu schowany. Ten z X-em. On był wymieniany już właśnie. I to jest cała, cała filozofia tego zawieszenia. Wydaje się prostsze. Tu jest sterownik. W tym miejscu jest sterownik od hamulca ręcznego i zawieszenia. Tu już następny sterownik silnika i kluczyka. Tak powiem, co nie, bezkluczykowego systemu. I sterownik na silniku Dellorto.
Powiem wam tak, że ja tymi Metropolisami jeździłem dużo już. Bardzo dużo, bo już kilka już było u nas. Ja miałem swojego też na sprzedaż. Tarcze, koła przykręcane na trzy śruby, to nie wahacze. Powiem wam tak, odnośnie tego zawieszenia. Lepiej się jeździ nim. Lepiej wybiera, lepiej pracuje to zawieszenie, bardziej wybiera tego. Ten skuter jest bardziej, bardziej yy, przewidywalny, jak on się zachowa i tak dalej, czy nie? Ale, ale jest elektroniką sterowany. Niby silnik jeden, silnik drugi tego, ale uwierzcie mi, jest to, jest to troszkę zabawy z tym wszystkim, żeby to dograć. Tym bardziej, że tym bardziej, że z Peugeotem jest jeszcze jeden taki problem, znaczy problem, nie problem, no, no nie wiem, jak to mam powiedzieć. No normalnie yy, chodzi o to, że do Peugeotów trzeba mieć odpowiedni program. Tak jak ja mam T E P, T E P A, y, T E P dwa tysiące pięć, on Metropolisa nie robi, robi wszystkie Peugeoty poza Metropolisem i Pulsonem znowu. Ale mamy już T E P A dwa tysiące dziesięć i on Metropolisa robi. Robi tam Pulsony, robi tam inne rzeczy jeszcze robi. I teoretycznie chyba z tego co wiem, musiałem to no, z Michałem skonsultować. Ale tak mi się wydaje, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie ma programów diagnostycznych do Peugeotów ogólnych. Takich, że wiecie, do Piaggio tam, czy macie Texę, czy coś innego, czy jakiś tam F M U, czy dwadzieścia sześć, czy F I, to już nie pamiętam, T M, tam, że tam od Fia-, Fiatem czytają, że to się łączy. Może ich jej łączy, nie wiem, nie, ja nie próbowałem. Ja mam swoje, swoje programy i na których bazuję, czy nie? Tu też do Peugeota mamy tego T E P A, jednego i drugiego, akurat tu dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące dwadzieścia też obsługuję, ten najnowszy w sumie. No ale dwa tysiące dziesięć już wystarczy tak zwana dziesiątka i on już Metropolisa robi, czy nie? Już wszystko robi. Nie zdiagnozujemy go, mi się tak wydaje, nie zdiagnozujemy go żadnym innym programem, czy nie? Układ kierowniczy. Kierownica, co nie widzicie, wszystko na drąż-, drążki kierownicze. Tu będą gumki jeszcze wymieniane, klient. Jednak namówiliśmy klienta na wymianę tych gumek, bo nie chciał, no ale dobra, udało się, bo są popękane. Mówi, że może być. Wiadomo, tu zbieżność, to wszystko jest łatwiej ustawić jak w tym M P trzy. Ale mówię, dużo przyjeżdża na to zawieszenie, na te sterowniki siadają. Tego wystarczy zwarcie na bezpieczniku odpowiednim. Tam jest taki bezpiecznik, zwarcie zrobi, coś się wydarzy i ten moduł leży. Czyści go, kasuje go i już zawieszenia nie widzi, tak ten. Tu też było to samo, nie widział zawieszenia, raz widział, raz nie widział.
Ale to była przyczyna w instalacji, był ka-, kabel przetarty, przegrzany i zwierały się i akurat się zawiesz, akurat po tym kablu, po tej linii szło zasilanie na sterowniki i to robiło zwarcie, czyściło, motor palił, wszystko działało, hamulce działały, wszystko działało poza zawieszeniem. No i co, moi drodzy, tyle, tak krótko o tym Metropolisie, co nie klocki hamulcowe. A, dobra, co wam więcej opowiem, nic. Chłodnica, tutaj przód chłodzi się ładnie, widzicie takie węże ładne. No tak ładnie, schludnie zrobiony, co nie? Ale awaryjność jest. Szczególnie zauważyłem, te mają dużo awaryjności, co jeżdżą. Na przykład, w de-, znaczy już nie mówię, że w pogodę brzydką, co nie, że w deszcz nie wolno jeździć. Można, bo to każdym motocyklem można. Tylko potem najgorsze stwierdziłem, przyjeżdża właśnie na to zawieszenie, że coś tam nie łączy, nie stykało, nie pykało, jak był, jeździł po deszczu, w czasie deszczu, czy po dużych kałużach, zamógł, nie zamógł i nie został wysuszony pod gara-, w garażu, czy pod wiatrem, wiatr go nie przewiał i nie wysło to, tylko został pokrowcem przykryty, tak o ten. Tak, tak. No ale ten został zabezpieczony dlatego, że on jest, tu jest rama naga i instalacja, żeby chronić instalację, co nie? W ten sposób został. Dlatego został przykryty, bo jest silnik wyjęty. Leży na stole, rozpołowiony cały. Nie, nie pokażę wam jaki. A dobra, pokażę. I tak dużo właśnie tu co do mnie trafiło, no takie awarie elektryczne, elektroniczne, jak to zwał, tak zwał. Praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent tych skuterów było w czasie deszczu jeżdżone, a potem szybko, szybko pokrowcem przykryty, żeby nie mógł. I tak sobie stał kilka dni, tak kilka razy, co nie? Widzicie, te zwrotnice ładne są, masywne. Mówię, naprawdę dobrze się nim jeździ. Fajnie się jeździ, czterysta pojemności, ale nie ma co tego. Dobra, kończę to nagrywanie. Koła trzeba przykręcać z powrotem i tę żabę wyjąć, bo dzisiaj już go zabierają, więc to ostatni moment był do dogrania tego wszystkiego, bo to już miałem kiedyś zrobić, ale ktoś tam pisał o tych metropol-, o Peugeotach, Peugeotach, no to są jeszcze są jakieś tam urywki nagrane. Dobra, tak to jest. Silnik od hamulca ręcznego, silnik od zawieszenia, od blokady, jeden sterownik, drugi sterownik, sterownik na silniku Dell'Orto, licznik, mamy tu kluczyk, zaraz wam powiem, ile on ma przebiegu w ogóle. A jest. Nie tysiąc, trzydzieści osiem tysięcy sześćset. Ten jest zadbany skuterek, bardzo ładny, miły. Tak wam go jeszcze pokażę. Zadbany, dbany był. Jest dbany. Jak dalej będzie po złożeniu wyglądał, to wam nie pokażę, no bo już mówię, ono od nas no nie jest daleko, ale jakieś sto pięćdziesiąt sześć kilometrów, sto pięćdziesiąt albo sto sześćdziesiąt kilometrów. Właściciel mieszka jego. Dobra, a to ja wam pokażę, co się w warsztacie dzieje jeszcze.
O, takie coś mamy. Silnik rozpołowiony. Czekamy. Tu łożyska nowe. Wał, dwie korby. No, będziemy to za chwilę czyścić, myć. No i będziemy sobie go składać. Odcinek o tym też będzie, o tym silniku. O V-ce. Bo to V-ka, jak widzicie. Jeden cylinder, drugi. Dużej pojemności w miarę. Nie tam czterysta, nie pięćset już. Ale dość dużej. No. Dobra, to kończę. Widzimy się już w następnym odcinku. Pozdrawiam.
Places that we go. And I love the people that you know. And I love the way you can't say no too many long lines in a row. I love the powder on your nose.